Ostatnio dużo osób się mnie pyta, czemu ja tak wolno mówię, czemu mam taki akcent, czy jestem Ukrainką. Więc postanowiłam na te pytania odpowiedzieć w filmiku, ponieważ nie chce mi się po prostu odpowiadać w kółko na to samo. Więc nagram jeden filmik. Ja tak wolno mówię ze względu przez to, że mam problemy po prostu ze zdrowiem. A co do mojego akcentu, jestem z Polski, pochodzę konkretnie z Podlasia i tu dużo osób właśnie ma takie inne akcenty. Nie jestem Ukrainką, też nie mam rodziny z Ukrainy, a przynajmniej mi nie wiadomo o tym. Więc to na tyle i mam nadzieję, że zrozumieliście, co ja powiedziałam, ale jeszcze tak na koniec powiem, że czasami boję się nawet rozmawiać z ludźmi przez to, że przez to właśnie, przez te moje problemy zdrowotne, bo też jest tak, że ja się jąkam bardzo często i no, wiem, że osoby, które mają podobne problemy ze zdrowiem co ja, w ogóle nie mogą mówić, więc się cieszę, że ja umiem mówić tak zrozumiale i że po prostu ludzie rozumieją, co mówię, bo wiem, że niektórzy nie mają takiego szczęścia.